Cześć! Pompy hydroforowe to bardzo trwałe urządzenia, jednak nawet i one mogą czasem ulec awarii. Zauważyliście, że wasza pompa hydroforowa nie działa tak jak powinna, a może całkiem przestała pracować? W takim przypadku konieczna będzie jej naprawa. W dzisiejszym materiale podpowiem, co może być przyczyną usterki, jakie elementy najczęściej podlegają wymianie oraz jaki jest koszt regeneracji pompy hydroforowej. Serdecznie zapraszam. Przyczyn awarii pomp hydroforowych może być naprawdę wiele. Czasami wynikają one z błędu ludzkiego, na przykład z nieprawidłowego montażu lub wykorzystania urządzenia niezgodnie z zaleceniami producenta. Najczęściej jednak pojawiają się one samoistnie, na przykład wystąpienie suchobiegu lub przepięcia w instalacji elektrycznej. W większości przypadków usterki wynikają jednak z długofalowej eksploatacji urządzenia. Jakie elementy pomp hydroforowych najczęściej podlegają wymianie? Na pewno uszczelnienie hydrauliki. Odpowiednie uszczelnienie jest kluczowe dla długiej żywotności urządzenia. Z czasem może ono jednak stracić swoje właściwości i konieczna będzie jego wymiana. Wymieniając uszczelnienie, konieczna może być również wymiana szpilek i nakrętek, które je mocują. Bardzo często ulegają one korozji. Czasami konieczna jest także wymiana łożysk, które się zatarły. Również wirniki pomp hydroforowych podlegają częstej wymianie. Wystarczy, że pompa zaciągnie wodę z dużą ilością piasku i wirniki mogą zostać uszkodzone. Można też przeprowadzić przetaczanie wirników i bieżni pompy. Zdarza się również, że awarii ulegną uzwojenia silnika. Konieczne będzie wtedy ich przezwojenie. Jest to czynność bardzo rzadka, ale niewykluczona. Uszkodzenie uzwojeń silnika to jedna z najpoważniejszych usterek. Dzieje się tak zazwyczaj w wyniku zalania silnika, źle wykonanej instalacji elektrycznej lub zwarcia albo przepięcia, gdy pompa nie posiada odpowiednich zabezpieczeń. Czasami konieczna jest jedynie wymiana elementów instalacji tłocznej. Najczęściej wymienianą częścią jest w tym przypadku zawór zwrotny. Ile kosztuje regeneracja pompy hydroforowej? To zależy od tego, jak poważna jest usterka i jakie części należy wymienić. Nie da się jednoznacznie stwierdzić, jaki będzie koszt naprawy. Może on wynieść zaledwie kilkadziesiąt złotych, na przykład przy wymianie łożysk, szpilek z nakrętkami czy uszczelnienia, lub nawet kilkaset złotych, gdy konieczny będzie generalny remont pompy. Jedno jest pewne, koszt naprawy pompy hydroforowej na pewno będzie niższy niż zakup nowego urządzenia. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do kontaktu z ekspertami WaterMark, którzy pomogą prawidłowo zdiagnozować usterkę oraz zaoferują najlepsze, oryginalne części zamienne. Zapraszam również do śledzenia naszego kanału. Do zobaczenia!